Wydaje mi się, że takie zestawienie mogło być ciekawe, bo nie ukrywam, że wygrałem dłużej z hejterem. Tak, gdyby nie parter, każdy dobrze o tym wie. A Rafonix nie zdołał się dobrze pokazać na tej walce, więc myślę, że może z Olejniczakiem bym mógł wyskoczyć, bym mógł jakieś zrobić fajne widowisko w klatce z Rafonem. Myślę, że poziom by był w miarę podobny, więc co wy na to, kochani widzowie, jak i włodarze potężni, żeby zrobić coś takiego. Olejnik Rafona, żeby tam w tej klatce też pokonał szybciutko jak hejter. Myślę, że dobra opcja może być. Więc Rafon, jeżeli masz jeszcze trochę psychy, to mam nadzieję, że spotkamy się w oktagonie, jeżeli ludzie będą tego chcieli, a widziałem, że każdy o tym pisze. Myślę, że mogłoby być to ciekawe starcie, więc ja rękawice rzucam. Zależy od ciebie, co ty na to powiesz, Rafon, i możemy się zmierzyć. No a jeszcze jedno, jak Rafonix się nie zgodzi, to Marta powiedziała, że ma większe jaja od niego i może za niego wskoczyć.